Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny. No i chcę Wam powiedzieć parę słów na temat roku 2021 dla Was. Oczywiście cały czas mówię o tym, że rozpatruje się układ roku 2021 dla każdego znaku, w tym również dla znaku Panny, biorąc pod uwagę tylko Słońce. No i to jest powiedzmy drobiazg, to jest jakiś mały element tego, co mamy wszyscy w horoskopach. Mamy gdzieś ascendent, mamy gdzieś Księżyc, mamy gdzieś Marsa, mamy gdzieś Merkurego, już nie mówiąc o planetach większego kalibru, ale 2021 dla Was. I cóż, ciekawość godna pozazdroszczenia będzie Was rozpierała w roku Saturna, czyli w roku właściwie, gdzie manifestuje się w jakiś sposób dla Was też to wszystko, co nazywamy przeznaczeniem, to wszystko, co nazywamy takim przedziwnym zbiegiem okoliczności, który będzie Was zastanawiał. Niby to nie jest ciężki rok dla Was i tak nie będzie, bo Saturn jest władcą znaku ziemskiego Koziorożca, potrafi docenić dokładność, pilność i staranność, odpowiedzialność z jednej strony, ale pamiętajmy, że Saturn jest starym władcą też wodnika, co w Waszym przypadku też ma duże znaczenie i nalega na Was w tym momencie, będąc w wodniku, aby się otworzyć na coś nowego, aby również zrealizować coś nowego. Czyli otwieramy się na coś nieoczywistego, otwieracie się na coś, co nie jest tak starannie przemyślane, jak to wszystko, co było przy Was do tej pory i to rzeczywiście się bardzo fajnie będzie manifestowało w roku 2021. Od 21 grudnia, i to powtarzam, jesteście w nowej dla siebie erze. Wasza godna podziwu powściągliwość, bo tak rzeczywiście jest, i dystans w roku 2021 nie będą w cenie. <laughs> Tak, taki czas. Liczy się właściwie nowy pomysł na siebie, na swoją rzeczywistość. Wszystko, co Was do tej pory transformowało, co zmieniło się w Waszym życiu, poddawało testom. Testy nigdy nie są przyjemne. Zawsze mamy stres, jak mamy test. To wszystko macie już za sobą. To już jest przeszłość. Zamykamy tę przeszłość, tak, kończymy, dziękujemy temu wszystkiemu. I teraz tylko od Was zależy, co w roku 2021 wybierzecie dla siebie. Saturn, wiecie, to jest planeta przeznaczenia. To jest Strażnik bramy na dobrą sprawę, tak? Władca czasu, on dysponuje świetnie czasem, rozporządza nim. Tutaj możecie poczytać sobie powieści fantasy, gdzie są władczynie czasu, polecam Sapkowskiego oczywiście. Ale w każdym razie to jest taki układ, kiedy wszystko tak naprawdę zależy od tego, w jaki sposób potraktujecie swoje nowe pomysły. W jaki sposób i co dla siebie wybierzecie, ponieważ jest to rok, kiedy trzeba będzie wyjść troszeczkę do przodu, kiedy trzeba będzie opuścić swój wygodny kątek. Widzicie te kątki tam, możecie pozostawać postaciami anonimowymi, nikt się nie będzie czepiał, ale jednak trzeba wyjść z tego wszystkiego. Trzeba będzie się ruszyć, robić rzeczy, co do których nie jesteście do końca przekonane, ale tylko dlatego, że nie próbowałyście, że nie czujecie się mistrzyniami i mistrzami. Nie są to rzeczy, które opanowały się w jakikolwiek sposób. Ale słuchajcie, paradoksalnie, a to właśnie te sytuacje całkiem nowe, całkiem niepozorne albo zbyt pozorne na to, żeby się nimi od razu zająć. Czasem takie sytuacje otwierają Was na szczęście i one właśnie na pozór nic nie było w tym, a jednak okazuje się, że to jest to coś. Szczęście to z jednej strony u Was znakomicie wykorzystane obowiązki, zawsze tak będzie. To przedsięwzięcia, które działają według Waszego zamysłu, według Waszego pomysłu i to jest jedna strona medalu. Tak rzeczywiście to funkcjonuje. Dla wielu panien rok 2021 to rok wytężonej pracy. Powiecie, o Jezu, znowu robota. Słuchajcie, jak ktoś się urodził pod znakiem panny, to raczej mało kiedy powiem, że będzie taki chill out i będzie całkowity luz, jeżeli chodzi o działanie, ale wy inaczej nie potraficie. Tak jesteście archetypowo skonstruowane. Oczywiście nie każda panna, bo jeżeli jakaś panna będzie miała, powiedzmy, księżyc we lwie, ascendent, powiedzmy, w baranie, to może te prerogatywy się troszeczkę zmienią. Natomiast, powiedzmy, archetypowe słońce w pannie kocha pracę. Ale w tym roku, 2021, praca będzie dawała Wam niesamowitą satysfakcję. O, i to dopiero będzie nakręcane z zewnątrz i nakręcanie się wasze wewnętrzne. Poczujecie się jedyne w swoim rodzaju jako panny.
Pozwolicie sobie bardzo, bardzo świadomie na szybkie wspinanie się po stopniach kariery. Bez obaw, że ktoś może Was wyprzedzić. To jest fajne, nie macie obaw, po prostu nikt Was nie wyprzedzi. <clears throat> Jesteście chwalone, doceniane, hołubione wręcz i nie wolno się tego bać. Nie wolno wchodzić w taką skromność. To zupełnie nie ma sensu. A jesteście najlepsze. I najlepsi oczywiście panowie. Te z Was, którzy się uczą, ci z Was, którzy się uczą, mogą podjąć zaskakujące dla siebie decyzje o zmianie kierunku studiów, o zmianie tak, na zasadzie, że podjęłyście się czegoś, co jest bardzo konserwatywne ze swojej natury, no i teraz przeskakujecie na przykład na kierunek bardzo nowatorski, artystyczny, kierunek nie dający zabezpieczenia w przyszłości, ale czujecie, że tak musi być i to jest cudowne. To jest też wejście w świat, który <laughs> będzie Was rozpieszczać. Słuchajcie, coś nowego, co naprawdę będzie budziło na początku Wasze obawy, potem powiecie, jak dobrze, że jednak się na to zdecydowałam i zdecydowałem. A to jest tak, że to jest nagroda za Waszą solidność, za Wasze oddanie, za Waszą lojalność. Uran Wam nie przeszkadza, słuchajcie, on działa zazwyczaj jak buldożer i to jest oczywiście jego piękna cecha, którą też kocham, a dla Was działa jak buldożer i rozbija po kolei przeszkody, które całkiem jeszcze przypadkowo gdzieś tam się mogą trafić. A tylko przypadkowo. Oczywiście Merkury, wasz władca, już tak wracając do konkretu, do dat, też to chyba lubicie. Merkury, wasz władca, a jak co roku ma w zwyczaju cofanie się i też w roku 2021 będzie to robił 3 razy, czyli podczas ruchu wstecznego, a ten ruch wsteczny waszego władcy, to jest też istotne, od 30 stycznia do 21 lutego, potem 29 maja do 22 czerwca i wreszcie 27 dzień września do 18 października. No nie realizujemy żadnych przedsięwzięć. Zobaczcie, on się cofa, ten Merkury, wasz władca, w znakach powietrznych. On jest bardziej powietrzny niż ziemski w tym momencie, bo Merkury jest również władcą bliźniąt, jakby tutaj idzie w sukurs bliźniętom. A natomiast pannom to nie jest kwestia tego, że nie pomaga, bo on podczas swoich erek pokazuje wasz rozwój. Te erki Merkurego w tym momencie to są kamienie milowe dla waszego rozwoju. Uważajcie tylko w czerwcu, kiedy to ta erka Merkurego przemiesza wam ostro szyki, to mogą być mało przyjemne sytuacje, często takie konfrontujące.
Merkury w bliźniętach, Słońce w bliźniętach w tym czerwcu. 2 razy pomyśl, 4 razy pomyśl, zanim coś powiesz, zanim coś zrobisz. To są mało przyjemne sytuacje. Nie należy angażować się w pośredniczenie w transakcjach. Nie należy angażować się w jakiekolwiek rozmowy. To naprawdę nie jest ten kazus, nie w tym momencie. Za to ostatnia erka Merkurego w Wadze będzie niezwykłą okazją dla Was, by zauważyć istniejące możliwości pomnożenia dochodów, realne możliwości pomnożenia dochodów, które to będą pączkowały w przyszłości. A ciekawe inwestycje, ciekawe pomysły na zakup ziemi, nieruchomości. Oczywiście to już nie podczas erki, to jak się z erki ten Merkury wyjdzie. Wiecie, że kontraktu wtedy nie finalizujemy, ale rozwiązują się języki innym ludziom, inni mają coś ciekawego do powiedzenia i posłuchajcie. To jest też okazja do wykorzystywania sensownych informacji uzyskanych od innych dla siebie. Erka Merkurego w znaku Wodnika, czyli ta od 30 stycznia, wraz z pierwszą rozwijającą kwadraturą Saturn-Uran, bo są trzy układy, które należy do nich podchodzić z takim dużym zastanowieniem i tylko tyle powiem, że one są globalne, że nie mamy prywatnie na nie wpływu, więc po prostu są, nie że o znowu coś się strasznego dzieje, każdemu się tak dzieje, każdy będzie miał tą erkę. Kto potrafi umieścić tę erkę, tę kwadraturę u siebie w horoskopie, to bardzo fajnie, bo zobaczy, na jakie domy to będzie miało wpływ. A zatem ta pierwsza erka Merkurego w znaku Wodnika i kwadratura w połowie lutego Saturn-Uran pozbawia Was możliwości normatywnego planowania, zachowania zimnej krwi. A wszystko to, co zostało przemyślane w sposób taki bardzo staranny, może zostać zniweczone przez, powiedzmy, własny stan psychofizyczny. On może być nieco słabszy, możecie się czuć nieco zawrócone z drogi. Przeczekajcie na ten moment. Uważajcie też, by nie osłabić się zbytnim zaangażowaniem się na przykład w pracę na początku lutego. I tutaj pewnego rodzaju zamierzenia trzeba będzie jeszcze raz powtórzyć, poplanować, ewentualnie rozpocząć wszystko od podstaw. Jeżeli wtedy zawieracie jakiekolwiek umowy, czy to o pracę, czy zaręczacie się, przyrzekacie coś komuś, to grozi załamaniem po prostu. Czasem bardzo realną stratą finansową. Pieniądze rzucone w błoto, jak zwykle zresztą podczas erki Merkurego. Tak samo jak zakupy tego wszystkiego, co służy komunikowaniu się, podczas wszystkich trzech erek Merkurego są niesensowne. One wtedy przynoszą wiele rozterek, co najmniej rozczarowań, czyli żadne komputery, dyktafony, kamery, urządzenia, które mogą być wadliwe, które w założeniu miały Wam coś pomóc, pozwolić na mniejszą ilość pracy, doprowadzą do jeszcze większego zamieszania. Podróże, jak wiecie, podczas erek Merkurego też nie są dobrym pomysłem. Można gdzieś utknąć niezależnie od tego, czy ten pobyt był planowany, czy też nie. Trzy kwadratury Uran, Saturn, Saturn, Uran również w połowie czerwca, to się też pokrywa z układem Merkurego w ruchu wstecznym, już o czerwcu Wam powiedziałam. No i wreszcie ostatnia kwadratura to Boże Narodzenie 2021 roku. Już ma nieco inny charakter niż te dwie pierwsze. Oprócz tego dla Was bardzo ciekawy jest czas pobytu Wenus, która 23 lipca wchodzi do znaku Panny i doda pikanterii wszystkim Waszym związkom. Zapoczątkuje też bardzo interesujące romanse, flirty, no układy trochę nie z tej ziemi. Pokochacie na nowo albo pokochacie kogoś, kto wydawał się być do tej pory świetnym kompanem, a okazuje się, że nie tylko będzie kompanem do wspólnego, powiedzmy, oglądania telewizji czasem, czy krytykowania filmów, co bardzo lubicie, ale też kompanem na życie. Saturn w tym przypadku będzie dla Was sprzymierzeńcem, ponieważ on otwiera Was również na osoby niespotykane przez Was do tej pory. Nie zwrócilibyście uwagi na taką osobę, a jednak ona Was frapuje, więc pamiętajcie, wykorzystajcie tę Wenus. Nawet jeżeli spotkacie kogoś, kto żyje trochę na opak, trochę inaczej niż Wy lubicie, jest okej, pod prąd. A to, że jest inny, nie znaczy, że to nie będzie fajny, fajny układ. To jest też taki moment w sierpniu, pomiędzy 10 a 12 sierpnia. To są takie dni wymarzone na pobyt sam na sam, na powiedzmy na przekonanie się o tym, jak mocna jest pozycja waszego układu sercowego, jak i czy w ogóle potraficie kochać bezwarunkowo. Taki czas przed wami, to jest takie preludium roku 2022, który A to będzie dla Was takim czasem dawania wszystkiego, czego potrzebujecie. Pierwszą odsłonę roku 2022 będziecie mieć wtedy, kiedy Jowisz na chwilę wyskoczy do znaku Ryb między 14 maja a 28 lipca. I wszystko, co wtedy przyjdzie Wam do głowy, zapiszcie sobie. Bo jeżeli nie zrealizujecie tego od razu, to zrobicie to z przytupem bardzo mocnym w roku 2022. A 7 września macie nów w znaku Panny u siebie. Najważniejszy dla Was nów w roku 2021, ponieważ on jest skoligacony bardzo mocno z trygonem Urana do Słońca, czyli Słońce w Pannie, Uran w Byku i macie nów. Idealny czas właściwie na wszystko. Nie będziecie mieć lepszego czasu na jakieś decyzje, na rozpoczęcie czegoś. Zatem w tym momencie to już dość pogatuszek o wyjeździe na drugą półkulę, o oddaniu się nowej pasji. Po prostu trzeba w to wejść. Tak? Macie to jak na dłoni. To jest olbrzymi krok naprzód. Właściwie zdobywacie się na odwagę i robicie to, co od dawna gdzieś Wam tam grało, ale nie było możliwości, teraz to robicie. To jest też okazja całkowitej zmiany życia. A robienie czegoś w tym kierunku, aby życie było doskonałe. I to jest przesłanie roku 2021 dla Was. To, co robicie, te zmiany, w które wchodzicie, jest tworzeniem doskonałego życia dla siebie, które w całej swojej okazałości będzie dla Was stało otworem w roku 2022. Już wiecie, że za sprawą Jowisza i tego Wam bardzo, bardzo serdecznie życzę.